Dzisiaj będziemy ciąć. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem. Moi drodzy, chociaż mamy piątek, powoli kończy się ten tydzień, to nie odpuszczamy, do końca trzymamy ten poziom gorliwości. Pamiętam, gdy kiedyś dużo jeździłem, bardzo dużo na rowerze, to te właśnie końcówki, te podjazdy, kiedy na przykład jechałem na Kalwarię Pacławską i tam jest taki podjazd i nie mogłem na końcu odpuścić, tylko trzeba było się jeszcze pod koniec tego podjazdu, tej górki troszkę przyłożyć, zacisnąć zęby i potem była satysfakcja, że się dało. Tak samo tutaj, kiedy mamy koniec tygodnia, czy też weekend, nie odpuszczajmy, ale trwajmy, pamiętając, że Pan Bóg nam to wszystko wynagrodzi, a im trudniej nam się zmobilizować, tym Boża łaska będzie większa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za kolejny dzień, który jest darem. Dziękuję Ci za kolejne słowo, które do mnie kierujesz. Niektórzy mówią, że <laughs> zapomniałeś o nich, że nic w ogóle nie mają od Ciebie żadnych znaków. Każdego dnia dajesz nam wszystkim słowo. Pierwsze czytanie, psalm, Ewangelia, w niedzielę dwa czytania, w święta, czy właśnie w uroczystości dwa czytania. Boże, jak Ty dużo do nas mówisz i za to Cię wielbimy, za to Ci oddajemy chwałę, za to, że Twoje słowo ostatecznie stało się ciałem i zamieszkało między nami także dzięki Matce Najświętszej. Niech Maryja wyprasza nam dar umiłowania Twojego Słowa. Niech to Słowo i w nas staje się ciałem, czyli staje się żywe. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii, Ewangelia z piątku, 10 tygodnia zwykłego.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano, nie cudzołóż, a ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Jeśli więc prawe twoje oko jest ci powodem grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wrzucone do piekła. Jeśli prawa twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało iść do piekła. Powiedziano też, jeśli ktoś chce oddalić swoją żonę, niech jej da list rozwodowy. A ja wam powiadam, każdy, kto oddala swoją żonę poza wypadkiem nierządu, naraża ją na cudzołóstwo, a kto by oddaloną wziął za żonę, dopuszcza się cudzołóstwa. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. I jeśli prawa Twoja ręka jest Ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Oczywiście, moi drodzy, kiedy patrzymy na Pismo Święte, trzeba patrzeć też na gatunki literackie, różne style literackie, na metafory, przenośnie. Są słowa, które trzeba traktować dosłownie, są teksty, które należy brać, przyjmować metaforycznie. I ten właśnie nie prowadzi do tego, że mamy się okaleczać, <laughs> samo okaleczać, ale że mamy odcinać grzech, okazję do grzechu. I właśnie chciałbym też dzisiaj zachęcić Cię do takiej refleksji, co zabiera Ci bardzo dużo czasu, a co nie jest aż tak bardzo niezbędne, konieczne. Być może warto trochę to przyciąć. Dlaczego? Żeby mieć nieco więcej czasu, ten symboliczny wdowi grosz czasu dla Pana Boga. Czy to jest na przykład telewizor? Czy to jest telefon, internet? Czy to są może długie, długie rozmowy? Czy to jest może spędzanie długich godzin na zakupach?
Może to jest coś innego, może to jest coś innego, ale właśnie warto zastanowić się, ja nie mówię, że całkowicie zrezygnować, ale czy jest taka przestrzeń w Twoim życiu, gdzie Ty sama widzisz, gdzie Ty sam widzisz, że tutaj spędzam za dużo czasu, wręcz marnotrawię ten czas. I czy chcesz to trochę przyciąć? Dzisiaj jest ku temu okazja, ponieważ dzisiejsze słowo do tego zachęca, żeby odcinać to, co nas oddala od Pana Boga. Zatem odetnij to po to, żeby zrobić miejsce na coś bardziej wartościowego, na coś bardziej szlachetnego. A co może być bardziej szlachetnego, jak nie Boża miłość, relacja z Panem Bogiem, Słowo Boże, modlitwa. I oczywiście to ma ubogacać i Ciebie, i Twoje małżeństwo, i Twoje życie rodzinne, i Twoje sąsiedztwo, i Twoją pracę, i Twoje studia, i Twoją szkołę, i to miejsce, gdzie jesteś. Wbrew pozorom Pan Bóg Ci nie zabierze, ale naprawdę poukłada Ci dzień. Ja to wiem z własnego doświadczenia, wielokrotnie to na własnej skórze przerabiałem, że kiedy rozpoczynam dzień z Panem Bogiem, dzień mam lepiej poukładany. I mam też taką pewność, że są czasami pewne rzeczy drugorzędne, z których wiem, że mogę zrezygnować. Czasami jest to trudne, czasami podejmuję walkę, ale też wiem, z czego mogę zrezygnować. Jestem tego świadom. Jestem tego świadom. Ale to nam daje otwartość na Bożą łaskę i zaproszenie Pana Boga każdego dnia do naszego życia i dlatego, przypominam, tak mi zależało na tym, żeby ta seria była od rana. Biorę to z własnego osobistego doświadczenia, kiedy rano na uczcie przed śniadaniem z Panem Bogiem rozpoczniemy dzień, ten dzień naprawdę będzie lepiej poukładany. I tego Ci życzę na ten cały dzień i na kolejne. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz. Panie Boże, Tobie oddaję mój czas. Panie Boże, Tobie oddaję mój czas. Także może zaplanuj sobie dzisiaj nieco więcej, 10 minut, o tak, to nie jest aż nie wiadomo co, na wieczornik. Udostępnij ten film, zachęć innych, zaproś innych, bądź apostołem Bożego Słowa, także i w taki sposób. Na cały dzień niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.